Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć, jak być lepszym od kolegów. Ale przy tym jak zacznę, mam dla Ciebie loterię, gdzie możesz wygrać po prostu pieniądze. Odbędzie się ta loteria 28 lipca o 10 godzinie. Jeżeli chcesz wziąć udział w tej loterii, znajdziesz filmik z podpowiedzi i tam będzie no, po prostu odpowiedź, jak wziąć udział w tej loterii. Teraz wracam do tematu, jak być lepszym od kolegów. Jest to bardzo prosto. <clears throat> Musisz być punktualnym. To już od razu ci da duży plus. Dlatego, że na przykład będziesz przychodzić do pracy w terminie, nie spóźniać się i temu podobne rzeczy. Jeżeli masz jakieś zadania do wykonania w pracy, będziesz wykonywać ich no oczywiście w terminie i także no, kierownik oczywiście zobaczy, że wykonujesz wszystkie zadania w terminach, nie spóźniasz się i jeżeli powiedziałeś, że wykonasz to, to po prostu wykonywać. Nie mówić, że a niestety nie udało się, bo coś <laughs> i milion przyczyn, <clears throat> dlaczego to się nie udało się ci wykonać. Także no, po prostu być punktualnym i wykonywać działania, jakie po prostu powiedziałeś, że tak, wykonam te zadanie. No i to od razu podniesie ci w obejrzeniu od tych kolegów, które zawsze spóźniają się, w ostatni dzień wszystko wykonują, terminy, w ogóle nie wiedzą, co to są za terminy i temu podobne rzeczy. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał. Jeżeli masz jakieś pytania, napisz w komentarzu. Także znajdziesz dwa dodatkowe filmiki, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.